Dzień dobry widzowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku z ligi Apex One League na platformie iracing. Jest to już szósta runda z ośmiu, więc zostały trzy wyścigi do końca i jesteśmy na torze, który nazywa się Virginia International Raceway bodajże. I to jest tor wybudowany na farmie, także jest dosyć specyficzny. Pierwszy raz mam styczność z tym torem wyścigowym. No ale sprawia on bardzo dużo frajdy, ponieważ mamy tutaj dużą różnorodność zakrętów. I też pojazd, w którym się ścigamy, jest bardzo specyficzny. Jest to potwór dla mnie, Radical, który na wyjściach zakrętów po prostu miota strasznie tyłkiem. Jest ciężki w prowadzeniu, nie ma kontroli trakcji, nie ma A B S-u. No ale jeśli ogarniesz jazdę na limicie tego pojazdu, to sprawia on naprawdę sporo frajdy, szczególnie jak wchodzisz w szybkie zakręty. Długi tor, bo tutaj okrążenie zajmuje minuta czterdzieści w tym pojeździe, więc w takiej Formule jeden to myślę, że byłaby gdzieś minuta dwadzieścia pięć, coś takiego. To wcale nie jest wolny pojazd, bo jak widzicie na prostej tam wyciska około dwustu pięćdziesięciu na godzinę i w zakrętach jest bardzo szybki, o wiele szybszy niż to, co jeździliśmy tydzień temu w tej Toyocie. Tu nie ma porównania. No i teraz będę tutaj kończył pierwsze okrążenie kwalifikacyjne, standardzik. Mamy dwa okrążenia w kwalifikacjach, dziesięć minut na pokonanie tych dwóch okrążeń. Pierwsze okrążenie zawsze jest wolniejsze niż to drugie, ze względu na to, że na pierwszym okrążeniu nie masz jeszcze w pełni dogrzanych opon, więc te temperatury jeszcze nie osiągnęły optymalnego, optymalnej temperatury. No i teraz to drugie okrążenie będzie kluczowe, żeby tutaj wycisnąć więcej z tego czasu poprzedniego. No tutaj już jak widzicie na delcie mamy dziesięć setnych na minusie. Na razie jest to pierwsze miejsce, jeśli chodzi o czas z pierwszego okrążenia w porównaniu do innych kierowców, więc moje tempo ogólnie tutaj wyglądało bardzo dobrze. Podobnie jak na Nordschleife, czułem się bardzo komfortowo, jeśli chodzi o mój pace, więc jak widać na razie to się przekłada na pierwsze okrążenie kwalifikacyjne. Mamy już dwadzieścia setnych na minusie, no opony są bardziej dogrzane, więc w tych pierwszych okrążeniach, przepraszam, w pierwszych zakrętach, gdzie przyczepność mechaniczna była ważna, bo to były wolne zakręty, tam się udało dużo zyskać. Tutaj też więcej pewności siebie na wejściu w ten szybki lewy, tam łatwo przekroczyć limity toru, a tego nie chcemy, ponieważ oczywiście okrążenie zostanie skasowane.
dwadzieścia sześć tysięcznych, e, przepraszam, setnych na minusie.
To jest
Długa prosta, więc e, możemy tutaj chillować przez e, przynajmniej dwadzieścia sekund.
Jest ciekawy. To jest fajny.
A teraz przed nami bardzo ciężka sekcja. Tutaj hamowanie intuicyjne. Tak naprawdę ja nie patrzę na tabliczki po prawej stronie, tylko posługuję się, no patrzę na to, co jest na drodze, ile mam jeszcze do zakrętu, więc tam łatwo przestrzelić punkt hamowania i troszeczkę przestrzeliłem, dlatego straciłem trochę czasu w tej sekcji zakrętów.
A, szkoda.
No ale dalej mam dwadzieścia setnych na minusie, straciłem P jeden, ale powinienem odzyskać pierwsze miejsce. Poprawiłem się o te dwadzieścia setnych i wskakuję z powrotem na pierwsze miejsce i teraz mam nadzieję, że nikt mnie nie poprawi.
Pamiętam.
Tutaj był jeszcze zapas czasu, więc jeszcze nie jestem pewny swojej pozycji, ale wygląda na to, że pierwszy raz w tej lidze uda mi się zdobyć pole position, więc po sześciu rundach w końcu mam tempo wystarczające, żeby walczyć tutaj z najlepszymi w kwalifikacjach. Przed nami są teraz dwa wyścigi po dwadzieścia pięć minut. No i tutaj niestety, ale nie udało mi się przypisać sprzęgła. Dalej nie wiem, jak to zrobić, jak nie mam na przykład trzeciego pedału pod sprzęgło. Także dajcie znać w komentarzu, bo naprawdę na tym tracę bardzo dużo.
Dolecimy. Mam nadzieję, że dużo.
Także teraz lecimy z pierwszym wyścigiem.
I hope not.
No i ruszyliśmy i jak widzicie, start fatalny, bo brak sprzęgła. Straciłem bardzo dużo, bo teraz chyba jestem już na siódmej pozycji, więc będzie ciężko z tej pozycji wygrać wyścig, mimo że mam jakąś tam przewagę tempa nad innymi. Tutaj jest chaos, oczywiście zawsze na pierwszym okrążeniu jest chaos, jest ścisk, zimne opony, tam doszło do kontaktu, słyszałem, że ktoś uderzył.
Daj pan spokój.
No ale jesteśmy teraz chyba na piątej pozycji, jak dobrze ta tabelka pokazuje. No i jest bardzo ciężko, jest bardzo ciężko utrzymać Radikala w obrysie toru, ponieważ no, te opony są bardzo zimne i tył jest no, niewybaczalny. Niewybaczalny, trzeba uważać i straciłem przez to jedną pozycję na rzecz Bartłomieja Gada. No ale wyścig jest długi, dwadzieścia pięć minut to jest w miarę długi dystans, więc jest szansa, żeby to odrobić. I kilka okrążeń potem, bo dopiero na trzecim okrążeniu tutaj dojdzie do zamiany pozycji, ponieważ tutaj dwójka z przodu, tam między nimi doszło do kontaktu, dzięki czemu zyskujemy dwie pozycje naraz.
O.
Ciężko tutaj się wyprzedza, to znaczy miałem takie wrażenie, że ciężko się wyprzedza na początku, ponieważ bałem się tak naprawdę ryzykować. Ten pojazd jest bardzo agresywny, bałem się popełnić błąd, taki jak właśnie teraz tutaj popełnił Bartek na wejściu w te dwa łuki, te dwa zakręty, najechał na trawę i jak najedziesz na trawę, to momentalnie tracisz przyczepność.
Kurde.
Teraz to wykorzystuje jego błąd, jego słabe wyjście na prostą, tam musiałem nawet zwolnić dać po heblach, ale na szczęście moje wyjście było lepsze i udało się tutaj wyprzedzić Bartka bez problemu, więc skakujemy na trzecie miejsce, jesteśmy w pierwszej trójce i gonimy teraz tą dwójkę przede mną, czyli Piotrka Mikołajczyka oraz Pawła Pociechę.
Dzięki.
Ta dwójka między sobą też tutaj mocno walczy, będę czyhał na jakiś błąd i właśnie Piotrek Mikołajczak popełnia duży błąd, lekko najechał na trawę.
Jak łatwo błąd popełnić.
Właśnie o tym mówię, lekko, lewym kołem najechał na trawę i od razu momentalnie dostaje podsterowność taką, że nie jest w stanie wrócić na tor. Więc zyskujemy kolejną pozycję, już jesteśmy na P dwa, więc po starcie z pierwszej pozycji, po spadnięciu na siódmą lokatę wróciliśmy już do walki o pierwszą pozycję i właśnie teraz zabieram się za nie Konrada Żerebca, bo tutaj Konrad jakiś tutaj Bóg wystąpił, nagle znalazł się na pierwszym miejscu i teraz wyprzedzam Pawła Pociechę, skakuję na pierwsze miejsce. Tabelka powinna się zaraz zaaktualizować, ale ile tu mamy do końca? Jest to ósme okrążenie, do końca po lewej stronie na górze mamy jeszcze czternaście minut, bo jest dwadzieścia pięć minut jazdy i od tego momentu muszę kontrolować tempo, nie popełnić żadnych błędów i nie dać się oczywiście wyprzedzić, bo już jesteśmy na pierwszym miejscu, więc udało się wrócić na to pierwsze miejsce i przechodzimy do ostatniego okrążenia. I też udało się utrzymać to pierwsze miejsce aż do ostatniego okrążenia, więc w końcu pierwszy raz wygrywam wyścig w polskiej lidze na platformie iracing.
Tak, jest win. Pierwszy w końcu Racers.
To daje mi dużo motywacji i pewności siebie do następnych wyścigów, bo teraz wiem, że jestem w stanie w każdym pojeździe tak naprawdę walczyć o jak najwyższe pozycje z bardzo, bardzo dobrymi kierowcami na tej platformie.
No nie.
Teraz będziemy jechać drugi wyścig. Na szczęście nie będzie tutaj zamiany pozycji, nie ma żadnego reverse grid, więc startuję z pierwszej lokaty, tak jak ukończyłem wyścig pierwszy, ale niestety znowu nie mam sprzęgła, więc Patryk Krutyj straci kilka pozycji na starcie. Pytanie, ile teraz? Tym razem? No, wydaje się, że trochę mniej tych pozycji stracę. Jestem na czwartym, piątym miejscu, teraz czwarte, więc nie wygląda to źle i tutaj od wewnętrznej jest więcej przyczepności, więc jestem w stanie szybciej wejść na gaz i wskakuję na trzecie miejsce, więc finalnie straciłem dwie pozycje po starcie. Także z tej pozycji będzie łatwiej tutaj wrócić na to pierwsze miejsce, no ale wiadomo, to jest drugi wyścig, druga szansa dla innych kierowców. Mateusz Grząka jest bardzo szybkim kierowcą, on prowadzi w klasyfikacji generalnej. Jest to jeden z najlepszych kierowców iracing w Polsce, więc będzie ciężko z nim tutaj wygrać, bo on w pierwszym wyścigu miał problemy i tak naprawdę no, miałem ułatwioną drogę do zwycięstwa. Teraz Mateusz Grząka jest za mną. Zabieram się za Maćka Bohurzyńskiego na tej prostej. Łapię się w cień aerodynamiczny, co prawda już tego cienia nie mam tam przed sobą, ale trochę coś tam było od Krystiana Nalepy.
No i udało się wyprzedzić Maćka od zewnętrznej do tego wolnego zakrętu. Tutaj wchodząc w ten przedostatni zakręt dostałem mocną podsterowność, przez co moje wyjście było tragiczne na tą prostą startową. I Maciek Bohurzyński jest za mną mniej więcej dwie dziesiąte i jak widzicie tutaj w lusterku na górze łapie się w cień aerodynamiczny i ja modlę się o to, żeby mnie nie zaatakował do pierwszego zakrętu, żebyśmy nie tracili czasu, ale niestety Maciek Bohurzyński mnie tutaj zaatakował. Oczywiście miał prawo do tego, no ale to było frustrujące, bo już chciałem zabierać się za Krystiana. Chciałem do niego dojechać, a tutaj teraz muszę spędzać czas w walce z Maćkiem i nie tylko z Maćkiem, bo też również z Mateuszem Grząką, który wykorzystuje tą naszą walkę i niestety, ale tracę dwie pozycje na przestrzeni dwóch zakrętów, więc spadam na czwartą lokatę. No i zobaczymy. Zobaczymy, co będzie dalej. Przechodzimy do następnych okrążeń. Tutaj Mateusz Grząka wyprzedza Bohurzyńskiego po zewnętrznej, w tym wolnym zakręcie, po tej długiej prostej. No i będę starał się tutaj wykorzystać tę walkę, te zawahanie Maćka Bohurzyńskiego. Jak widzicie, on ma tutaj tył lekko zmasakrowany, tam doszło do kontaktu między nim a Grząką. No i tutaj łapie się w cień aerodynamiczny i będę chciał się odgryźć za poprzednie okrążenie. Wchodzę tutaj po wewnętrznej, nie ma bata. Muszę teraz tutaj gonić tą pierwszą dwójkę przede mną. No i wyprzedzam Maćka Bohurzyńskiego. No wewnętrzna jest tutaj o wiele lepsza, jest więcej przyczepności, wcześniej jesteś w stanie wcisnąć gaz, więc wiedziałem, że tutaj zyskam tą pozycję na rzecz Maćka. Więc teraz pogoń za tą pierwszą dwójką. Mateusz Grząka oraz Krystian Nalepa. Mam aktualnie najszybsze okrążenie wyścigu, minuta czterdzieści pięćset. Tutaj Mateusz Grząka wchodzi po wewnętrznej.
Ryski, panowie.
I teraz jest taka sytuacja, że łapie się w cień za tą dwójką. Oni jadą bok w bok, więc ja będę najszybszy na tej prostej. I teraz pytanie, czy znajdę gdzieś tutaj lukę, żeby się wcisnąć między tych dwóch panów? No niestety ta luka nagle się zamknęła.
Panie, panie.
<laughs> Tutaj okaz frustracji, no bo była taka szansa, żeby zyskać dwie pozycje naraz, no ale niestety e, no tam było trochę zbyt agresywnie, ale okej, no już trudno, no trzeba walczyć dalej, skupić się na tym, co jest przede mną. E, najważniejsze, że dalej wszyscy jedziemy we trójkę, więc jeszcze jest szansa tutaj walki o zwycięstwo. Jest to dopiero siódma minuta z dwudziestu pięciu, więc sporo tego wyścigu jeszcze jest przed nami. I znowu łapie się w cień aerodynamiczny za tą dwójką, która walczy bok w bok. Teraz znowu tutaj będę obierał linię po wewnętrznej, żeby wyprzedzić Krystiana Nalepę. No zobaczcie, ile tej przyczepności jest tutaj. Nagle zyskałem jedną pozycję i walczę z Mateuszem bok w bok na dojeździe do drugiego zakrętu, no ale musiałem odpuścić, bo on miał wewnętrzną, kolejny zakręt też by miał wewnętrzną. Ciężko by było go objechać po zewnętrznej, ale najważniejsze jest to, że jestem przed Krystianem Nalepą. Trzynasta minuta wyścigu, więc mniej więcej dwa okrążenia. Potem będę zabierał się za Mateusza Grząkę.
Nasze tempo jest bardzo zbliżone na tym torze. Tutaj łapie się w cień aerodynamiczny. No już z tej odległości raczej będę w stanie go wyprzedzić, będę miał wystarczającą przewagę prędkości oraz jeszcze mam jakiś dystans do tego dohamowania, więc powinienem być przed nim. Tutaj doszło lekko do kontaktu. Jestem od wewnętrznej, ale na szczęście wyrobiłem, zamknąłem Apex i wracam. Wracam na pierwsze miejsce po kolejnym nieudanym starcie. Także na razie bardzo dobrze wszystko się układa. Potrafię skupić się w wyścigu i szukać swojej okazji bez popełnienia błędów. Jest czternasta minuta, ale jeszcze jest dużo tego wyścigu, przynajmniej trzy cztery okrążenia do końca, jak nie więcej. No i mam za sobą Mateusza Grząkę, który będzie bardzo szybki, będzie mnie cisnął. I przechodzimy do przedostatniego okrążenia. Cały czas tutaj prowadzę. Niestety popełniłem lekki błąd na hamowaniu, zblokowałem przednią prawą oponę, pojechałem szeroko i straciłem pół sekundy, a miałem już fajną przewagę na poziomie ośmiu dziesiątych nad Mateuszem, który uwikłał się tam w walkę z innym kierowcą, więc była okazja, żeby mu uciec, a tak to teraz będę miał presję na ostatnie dwa okrążenia do końca.
Więc...
Tutaj da się wyprzedzić, przecież pokazałem to, więc będę musiał uważać, będę musiał mieć pewność, że wyjście na tą długą prostą, bo teraz już jesteśmy na ostatnim kółku i jak widzicie, Mateusz Grząka jest dwie dziesiąte za mną, tam w lewym górnym rogu możecie zobaczyć stratę zero dwa. Hamowanie do tych dwóch prawych i wyjście na prostą tutaj będzie bardzo kluczowe. To jest bardzo długa prosta, jeśli jesteś mniej więcej trzy cztery dziesiąte za kimś, jesteś w stanie dokonać manewru wyprzedzenia. Dlatego zaczynam wężykować, żeby zgubić ten cień aerodynamicznych, trochę zawieruszyć te wszystkie turbulencje, żeby nie zyskał Mateusz aż tyle, ale już jestem pewien, że nie będzie w stanie tutaj zaatakować mnie.
Nie, grajek.
Był zbyt daleko, to byłoby zbyt ryzykowne, żeby po prostu zanurkował, więc wygląda na to, że wygram drugi wyścig z rzędu w tak dobrej stawce kierowców na platformie iracing w lidze Uniracers, Liga Apex One League organizowana przez Uniracers. Jest drugie zwycięstwo.
Come on.
No i teraz jaka jest sytuacja w klasyfikacji?
Go.
Przed tym wyścigiem byłem na jedenastej pozycji.
Uff. Let's go.
Ogólnie jeszcze kilka rund wcześniej byłem gdzieś dwudziesty, dwudziesty piąty, bo nie szło mi w poprzednich wyścigach, miałem problemy techniczne bądź jakieś kolizje. A teraz skakuję na siódmą pozycję ze stratą pięćdziesięciu punktów do drugiej lokaty i jest szansa tutaj skończyć te mistrzostwa na podium, ponieważ tutaj jest też inna punktacja niż w F jeden, więcej tych punktów się zdobywa.
Dlatego te pięćdziesiąt punktów to jest mało. To się da odrobić. Odrobiłem pięćdziesiąt punktów w tej rundzie do drugiego miejsca i tracę tylko, tylko pięćdziesiąt punktów do drugiego miejsca po tej rundzie, więc jeszcze zostały dwa wyścigi. Jeśli utrzymam tę formę, to będę w stanie zakończyć te mistrzostwa, e, tą ligę na drugim miejscu. Także widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie. Następny wyścig będzie za dwa tygodnie w lidze Apex One League. Będziemy jeździć, e, właśnie nie wiem czym, ale wiem, że na torze Suzuka i końcówka, ostatni wyścig, e, sezonu będzie na torze Zandvoort, e, bolidem Formuły trzy, więc, e, będzie ciekawie. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się, cześć.